Atrakcja, którą zaraz będziecie mieli okazję zobaczyć, to jest ekipa Light Explorers, która właśnie przejeżdża teraz nad moją głową. Jest ona o numerze sto osiemdziesiąt dwa i porusza się z prędkością sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Długość jej trasy to dwieście trzydzieści osiem metrów, a przeciążenia dochodzą tutaj do trzy G. Powstała ona we współpracy z marką Ekipa. No i działa ona na zasadzie, że na początku jedzie w tył, a później hamulce zwalniają, no i przyspieszamy do tych sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. No i trafiamy tutaj pod sam koniec, jak zresztą widzieliście tutaj tych torów, o tych, tych właśnie. <laughs> Dobrze, no i możemy w sumie przejść już do tej kolejki. <laughs> Dobra, zapraszam Was na test ekipy Light Explorers. Także chodźcie ze mną. Proszę bardzo, ekipa Light Explorers. Dobra, wejdźmy sobie. No i na start mamy tutaj obrazy już e, niestety byłych członków ekipy, co niektórych, no ale niektórzy nadal tutaj są, powiedzmy, aktualni. Ale nie będziemy się na tym też skupiać, po prostu przejdźmy sobie już e, dalej. Także idziemy sobie, czeka nas troszeczkę tutaj. O, mały kawałek drogi jest, nie? Do tego. Także idziemy. Oj, prawie bym się wywalił. <laughs> Okej. No i czternaście tutaj pokazuje osób, więc chyba poczekamy na kolejny wagonik. Tak, na pewno. No i jesteśmy. Ale teraz już nie jest pierwszy wolny, to ja poczekam. Dobra, wejdziemy sobie do pierwszego wagonika, tylko odłożę rzeczy. O. Dobra. Okej. Okay. No i przejdziemy się pierwszym wagonikiem. Ekipa Light Explorers. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze widać. Dobra, jeszcze poprawimy leciutko. Okej. No to się przejedźmy.
No to co? Pora na pierwszy wagonik. Uhuhu. Ciekawie. To z pewnością, bo ciekawie jest zawsze na ekipie. Ale przyciąga mnie do dołu, kurde. No jest wysoko, ale nie tak wysoko jak z tyłu. O. Dobra. Okej, jedziemy. Uhu! I ja cię kręcę. Ja. No, tylko nie wpadnijmy. No i w tył. W tył jest gorzej. O. Bo się nie czuję tego tak aż jak nie masz wyczucia, gdzie jedziesz. Okej. I koniec. <clears throat> Dobra, to co, jedziemy? Ekipa Light Explorers z tyłu. No i jedziemy do tyłu. <laughs> No bo jak żeby inaczej. No, całkiem wysoko. Dawno już nie byłem z tyłu. O. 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 <laughs> Daje czadu. Podobnie jak bumerang. No i Okej. Bardzo szybka przejażdżka. No i teraz do sklepu ekipy. I na zewnątrz.